Dobra, już jesteście, dobra. Więc witam was. Kurde, gdzie ja teraz jestem, nie? E, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek z Zetora. Dzisiejszy w końcu odcinek z Zetora. Długo wyczekiwany przez niektórych, bo co się dzieje z Zetorem? Zetor temat ucich, ale nic z tych rzeczy. Trochę e, przystopowo, można tak powiedzieć, ale to nie był też jałowy czas, że e, nie został wykorzystany w żaden sposób, ale przez ten czas udało mi się bardzo dużo części zdobyć, a to za chwilę wam pokażę jakich. E, Zetor jeszcze nie jest pomalowany, cały czas stoi tak jak stał, cały czas wypiaskowany, również tutaj. I zobaczcie, to nic nie rdzewieje, nic nie koroduje. A czemu? Bo jest bardzo sucho, bo jest bardzo sucho. Zobaczcie, te felgi tu jest fajnie widać. I tutaj tak jak to było wypiaskowane wszystko, tak to cały czas leży. Tak samo tutaj ramki drzwi. Tu nic nie koroduje, dosłownie nic, zero. Eee, jest sucho, no co tu wiele ukrywać. Powiedzcie, czy u was gdzieś gdziekolwiek padało, bo u nas no, no się robi pomału nieciekawie. Eee, no i przydałoby się trochę tego deszczu. No ale po kolei zaczynamy od tego, co mi się udało zdobyć. Przede wszystkim tak. Tu jeszcze nie wiem, czy coś już widzicie, ale nowy zbiornik, nowy zbiornik paliwa. Kurde, naprawdę ten zbiornik to e, bardzo fajny i w bardzo fajnej cenie, bo zobaczcie jakiej, w jakiej cenie. tysiąc czterdzieści pięć złotych. Najtaniej w internecie taki zbiornik półtora tysiąca złotych. Tak więc udało mi się zdobyć w bardzo fajnej cenie ten zbiorniczek. E, drzwi, drzwi do wypiaskowania, znaczy do wypiaskowania już są wypiaskowane, tylko do pospawania tutaj. O, takie rzeczy takie będą tutaj poprawiane. E, tutaj trzeba popoprawiać, ale co się kryje za drzwiami? To tu jest dopiero. Ci. Tutaj jest element dachu, ale ten niestety nie będzie tutaj wykorzystany, bo to jest od nowszej, tej węższej chyba e, kabiny i ten tutaj nie podejdzie, ten zostanie oddany element, ale tutaj zobaczcie, co to jest? No, kompletna podłoga. Podłoga tu, gdzie mieści się siedzenie. O, surowa co prawda, ale to nic nie szkodzi. Nie wiem, czy ją dać do piachu, czy tylko ładnie odtłuścić, wszystko papierem przestraszyć i malować. Jeszcze zobaczę, bo ale i tak będzie więcej rzeczy do piaskowania, więc chyba dam do piachu. E, dalej, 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 dalej. To tu jest wykręcone z, z podłogi. Tutaj, zobaczcie.
O, udało mi się wyjąć. Zobaczcie, jakie stopnie. To są stopnie, co? Kurde, nie to co chyba dziewięć ze sklepu. Kurde, eleganckie to są stopnie. Tak grube, fajne. I naprawdę te tu wytrzymają chwilę. O, piękne stopnie. Tutaj jest pokrywa, pokrywa do akumulatora. Zobaczcie, jaka gruba, chyba z blachy trójki, trzy i pół. Nie wiem, ale jest chyba z trójki to jest blachy. Tak samo skrzynka, skrzynka na akumulator nowa. To jest z trójki blachy, z trójki blachy, fajna skrzynia. Skrzynka akumulatorów, oleje to tam wiadomo, taka normalna, no kurde, eksploatacja, o. Obudowa dźwigni, womu oraz ręcznego, o, podstawa używana, to i to, za to dałem, nie wiem, z dwieście złotych, jak dobrze pamiętam, jeszcze do tego jest czujnik, ale nie wiem, czy ten będę wykorzystywał, czy jakiś inny. W każdym razie jakoś to tutaj rozpracuję. Myślę, że to bardzo fajna cena za ten oto komplecik, bo sama ta podstawa chyba jakieś sto pięćdziesiąt albo sto siedemdziesiąt złotych kosztuje, więc jedna dźwignia, druga dźwignia, podstawa, obudowa, no i się robi jakaś suma większa, a tak to wszystko trafi do piachu albo wyczyszczę to fleksikiem, przemaluję na czarno, guziczki sobie przemaluję na jakiś tam czerwony i żółty, tak jak było w oryginale. Podstawa pod Orbitrol, piękna. O. Tutaj jest dolna część, tutaj górna część i w środek wchodzi Orbitrol i tutaj sobie fajnie regulujemy górę, dół jak chcemy. Tutaj kolumna, a Orbitrol gdzieś leży. Jedna część tutaj, o, tego wzmocnienia czołowego. Tutaj jest do zbiornika oleju, do wspomagania, a druga część jeszcze właśnie muszę pojechać po tą drugą część tutaj, gdzie jest mocowany filtr powietrza. No i niestety, kurde, e, zapomniałem o tym, jak ostatnio byłem, bo przywiozłem oprócz tego jeszcze, o, błotniki. Błotniki wymalowane już w kolorze, piękne błotniki, wszystko nowiusieńkie, pachnące i naprawdę super jakości. No to jest trochę przykurzone, ale jest eleganckie. No kurde, naprawdę to robi robotę. I jeszcze oprócz tego, w tym samym miejscu tam jest naprawdę ogrom części. Jeżeli ktoś jest zainteresowany część, żaden sklep internetowy ani nic, ale ma bardzo dużo części tu w okoli-, w moich okolicach, części do takich Zetorów, do dużej, ciężkiej serii, do tych Z serii właśnie takich jak te, tych trochę nowszych, pełno, każdy znajdzie coś dla siebie. Takie oto reparaturki. Reparaturki na przykład tutaj tego miejsca, o, spawujemy i mamy gotowe. I takich do takich pełno reparaturek, do, tak, do kabin, pełno takich rzeczy ma i naprawdę, e, no kurde, ja tam byłem parę godzin, no dosłownie, e, no znałem tego pana kupę lat, także go serdecznie pozdrawiam.
Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to e, numer do tego pana będzie w opisie filmu, już podam, bo fajnie, bo dużo ludzi na przykład e, szuka na przykład takiej części, a w sklepie no, są niedostępne, a jeżeli mogę komuś pomóc, to pomogę. No i tyle. Jeszcze jest maska, ale maska jest gdzie indziej, muszę ją przynieść i ona będzie najwyżej później pokazana. A na tą chwilę chyba się biorę do roboty i zaczynam spawać tą kabinę, żeby cokolwiek tutaj zacząć zrobić, żeby do jutra to wszystko było w podkładzie, bo czas mnie goni, czas mnie goni. Tak więc ja się biorę do roboty i działamy. Tak to się na tą chwilę prezentuje. Już mam spawane te dwie wstawki, tu jedna, druga, tam już nawet uchwyt jest przyspawany do zbiornika. E, przymierzyłem tutaj, o, sobie pojemnik na akumulator oraz tutaj jest zbiornik. Zbiornik tutaj pasuje superancko. Tutaj również jest, o, przyspawany uchwyt. Jest do tutaj to mocowanie. I teraz się zastanawiam nad tym stopniem, bo tutaj e, wszystko powyrywane. Oryginalne śruby tutaj, o, jedna, jeden otwór, drugi otwór, ale tutaj jest chyba gwint przerwany, tutaj jest ukręcona śruba i właśnie tak się zastanawiam, co z tym zrobić. Czy tutaj e, dospawać właśnie taki, e, jakby takie kostki przyspawać i je wygwintować, czy e, dospawać tutaj te uszy i wtedy by to trochę odstawało. I właśnie to chyba się na to nie zdecyduję, bo o, występuje to jakoś tak. Jedna, druga strona i wtedy yy, do tego się przykręca to, ale chyba pozostanę przy tych oryginalnych tutaj tych mocowaniach, tego tutaj nie będę stosował. Tutaj to będzie za bardzo wtedy odsunięte, a i wiadomo, im bardziej tak smukło to wszystko wygląda, to więcej się rzeczy zmieści. Wiadomo, nieraz jest tak ciasno, że akurat te dwa trzy centymetry zabrakną i po stopniu jest. Tu jeszcze muszę przyspawać taki sam płaskownik jak tam jest, po to, aby można było tutaj ten odbój zastosować, żeby tutaj wszystko to miało ręce i nogi. O, tu jakiś silikon. Tu jeszcze to oszlifować trochę tak, żeby to wszystko ładnie wyglądało. A na dzisiaj to chyba będzie już wszystko, bo już prawie jest dwudziesta pierwsza. Tak więc na dzisiaj chyba już to będzie koniec. I, i jutro ruszamy dalej. Jedziemy dalej z tematem i idziemy za ciosem. Tu już jest wycięty taki element. Te elementy, które były skorodowane, to jest co prawda... Nie, to jest ta strona. O, to jest... O, tak to chyba było.
Nieźle pokorodowane. I będzie tu wstawka zrobiona z takiej większej takiej blachy. A czemu? To zobaczycie za chwilę. Również tutaj było też wyżarte przez korozję. O, tak może pokażę. Tu trzeba będzie wstawić takie okienko. Tutaj jest troszkę lepiej. Tu tylko pasek wstawimy. I za chwilę wam pokażę, dlaczego taki coś będziemy tu robić. A na tą chwilę zobaczcie tą blachę, nie? Ta blacha będzie służyć do wykonania tych dwóch części podłogi oraz tutaj tych wstawek. Zgadnijcie, ile taki arkusz, taki mały arkusz blachy teraz kosztuje na składzie. Eee, dwa metry na metr kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych. Nieźle, co? To to pewnie kosztuje jakieś, to jest gdzieś, nie wiem ile, siedemdziesiąt centymetrów. To jedna trzecia tej ceny. No to sobie policzcie. Nieźle, co? Więc ja się biorę dalej do roboty i wam pokażę za chwilę efekt, który tutaj zrobiłem. Na tą chwilę prezentuje się już tak. Wszystko ładnie wyspawane. Zobacz, nie ma śladu po żadnych dziurach ani niczym. Tak się to wszystko ładnie prezentuje. Również ta strona. Można z tego jeść normalnie. Od razu trochę przeszlifowałem trochę tych tutaj e, spawów, spawów, połączeń, spoin, bo one tutaj wystawały bardzo. A o to chodzi, żeby one były jak najbardziej równo, bo przyjdzie teraz nowa blacha i taka spoina, która wystaje, będzie non-stop kaleczyć tą nową powłokę lakierniczą i no będzie postępować korozja, no krótko mówiąc. A czemu zrobiłem oto takie szersze tutaj blachy wstawki, to już wam pokazuję. I aby nie wiercić kolejnych otworów montażowych, postanowiłem, że dodam trochę więcej tego materiału i będzie tutaj wywiercony otwór, bo e, stary gdzieś byłby tutaj, a po co tutaj to kaleczyć? I tak to było do wycięcia i tak. A tak to wkręcę ładnie, ciach i jest gotowe. A właśnie, jeszcze maska w tym czasie przyszła, bo to jest paru dni odcinek. O, maska w kolorze różowym, taki trochę teletubisiowy kolor. Ojej, to jest ten płaszcz. A, do kompletu. Ale pomału, coś mi się tu nie zgadza. Powoli. Czemu te otwory nie pasują? Kurde. Co tu jest grane? Nie pasuje.
Ja pierdzielę, zawsze coś, widzicie? I zaś znowu coś trzeba będzie przerobić. Albo po prostu nie jest ten, ten płaszcz, który musiał tu, tu by być. Nie wiem, w razie W jeszcze podjadę, wymienię. Ewentualnie jeżeli będzie. Ale ogólnie będzie kozacko. Ja pierdzielę, pięknie. Widzicie, jak to teraz się ładnie prezentuje wszystko? No i zobaczcie, błotniki jednak pasują te końce tutaj. E, pomyliłem prawy z lewym. Teraz wszystko jest ok. Pasuje wszystko idealnie. W tym międzyczasie wleciał ten wspornik, ten, który był urwany. Trochę mało estetyczne te spoiny, ale pamiętacie, jak tu była wyrwa? Chyba tego nie pokazywałem. Była taka fest szczelina. Troszkę jeszcze to oszlifuję, tak żeby było estetycznie i może jeszcze taki ładny dam e, taki jeszcze jeden spawik. Także to wszystko jakoś wyglądało. Tak to się prezentuje. Zbiornik założony, skrzynka założona, podesty, błotniki. Elegancko, kurde. O, zobaczcie. Luksusowo. Udało się spawać te podłogi. Wszystko wyszło petardowo, wyszło, kurde, elegancko. Tu nawet lepiej niż się spodziewałem. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kurczę, na równo, wszystko elegancko. Jeszcze tylko ten otwór tutaj do, do pływaka, tutaj dojście. Będę musiał kupić trochę tych listewek. Te są niestety jeszcze do wywalenia, przegnite. Tu trochę ich jest tutaj, bo tam w drzwiach jest. No parę ich wszędzie do kupić. A tam, gdzie brałem te wszystkie elementy, są wszystkie takie rzeczy do kupienia. Będę musiał, o, tutaj też dobrać, bo tu wtedy nie będzie ta szyba siedzieć. O, tak wygląda już podłoga założona. O. I także została przerobiona ta tylna klapa. O. Tylna klapa, ramka szyby. O, widzicie, jak fajnie? Wyszło to całkiem sympatycznie. Kurde, fajnie to wygląda. O, drzwi też pospawane. Tylko teraz zauważyłem, bo tu byli magicy, którzy powycinali tutaj e, te wzmocnienia tutaj i nie wiem, czy je dostanę. Albo dorobię chociaż takie coś. O, tak jak tu jest. O, taka ramka. Drzwi wszystkie już też wyregulowane. To już mam z głowy. Teraz tylko co? Jeszcze te tu parę tych ramek przyspawać. Tak jak tutaj. Powycinać. I będzie można już pomału malować. Jedno szczęście, że mamy już to ogarnięte.
Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek już będzie z malowania, trochę nowych rzeczy, co mówiłem, trochę narzędzi i różnych takich gadżetów oraz farby. Jeżeli, bo bardzo dużo ludzi się pytało, jakie farby stosuję, to będzie wszystko w kolejnym odcinku. Zobaczycie, jakie farby stosuję, bo są to bardzo, bardzo fajne farby, które bardzo fajnie kryją i je bardzo fajnie się nakłada, że nawet niewprawiony taki malarz, lakiernik da sobie z nimi radę, bo one naprawdę dużo wybaczają i naprawdę można taką grubszą warstwę fajną nałożyć, a ona i tak nie zrobi zacieku. Tak więc co, to będzie na tyle i podziękuję już wam za uwagę i życzę wam miłego dnia. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!